Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Clash Royale u mnie na kanale. No i cóż, pod poprzednim odcinkiem zmiażdżyliście system, zostawiliście ponad 700 pozytywnych ocen, także jest to świetny wynik. Także zgodnie z umową kupiłem Pass Royala i dzisiaj sobie przejrzymy może właśnie jakie nagrody można odebrać, może coś otworzymy, zobaczymy. Pokażę wam też nowy deck, jakim gram, a właściwie zmodyfikowany deck z poprzedniego odcinka, którym naprawdę radzę sobie całkiem spoko. No i cóż, nie przedłużam już, przechodzimy sobie do samych gier. Przypominam jeszcze, że na G2A z kodem OJC macie 3% zwrotu. Link do strony jest w opisie, także jeżeli macie ochotę, to sobie zajrzyjcie, bo być może gra, której szukacie, będzie tam po naprawdę korzystnej cenie. Lecimy sobie, wchodzimy sobie do samej gry. Tak to wygląda aktualnie, 3727 pucharków, także tak jak widzicie troszeczkę wbiłem i to jest ten deck, o którym wam mówiłem. Generalnie zasugerowałem się radą któregoś z widzów, który mi napisał, żebym zamienił Mega Miniona na jakąś jednostkę, która porusza się po ziemi. I Mega Minion kosztuje 3 eliksiru, ja jakby chciałem zostać przy średnim koszcie eliksiru 4-3, więc zamieniłem na bandytkę. I powiem wam, że jeżeli uda się wam wrzucić lawę, balona i bandytkę, to jest nie do zniszczenia. To jest naprawdę tak mocarne połączenie. Zacznijmy w ogóle też może ten odcineczek od otworzenia sobie Golden Chesta. Nawet nie wiedziałem, że z Golden Chesta aż tyle rzeczy wypada. Zapomniałem o tym po prostu, że tam jest aż tyle rzeczy. Poróbmy oczywiście dzienne zadanka, jakieś otwierania itp. O, zagraj 30 kart, które kosztują... O, to będzie łatwiutkie. <laughs> To będzie łatwiutkie, które kosztują 30 eliksiru. Pokażę wam, jak to aktualnie wygląda w tym Pass Royalu. Trochę sobie nagród pootwierałem, tutaj nie będę ukrywał, ale dzisiaj może uda mi się, raczej na pewno uda mi się dotrzeć do tej ósemki, więc sobie otworzymy tę skrzyneczkę oraz tę skrzyneczkę. Wow, ta zawiera aż 18 epików. Chciałbym w balona trafić. Na 10. poziomie jest skin do wież, to będzie mój pierwszy skin do wieżyczek, więc no, tutaj jest emotka, bardzo fajna emotka. Kolejny skin do wieżyczek, darmowy. Tym razem tego każdy może mieć. No i oczywiście najciekawszy ostatni poziom z legendarnymi skrzynkami. Chociaż nie wiem, czy najciekawszy, bo tak naprawdę wiecie, legendarna skrzynka daje wam tylko jedną kartę, więc nie wiem, czy to jest najciekawsze, tak szczerze. Oczywiście legendę, ale dalej jest to tylko jedna karta. Czym ja bym chciał sobie zacząć zagrać? Tak naprawdę nie mam zbyt wielkich tutaj możliwości, więc zagrajmy w taki sposób. Niech polecą minionki. Okej, Baby Dragona sobie lawą po prostu skontruję.
Dobra, trochę zgałganiłem w tym momencie. Ten mi strasznie obije wieżę, ten szkielet z tym... Ten szkielet z tą bombą jest taki, no nieprzyjemny. Żałuję, bo no nie miałem Inferno Towera. Niestety nie miałem Inferno Towera. Kurczę, jak ja tu postawię bandytkę. No dobra, no straciliśmy wieżę. Ale może on też straci, może on też straci. Ja już parę takich meczy zagrałem, że... Dobra, wiecie co? Puszczę tu Fireballa, niech... Okej, poleciał ten. No raczej straci akurat. No, zawsze strzałki mogę wrzucić, więc to już nie ma tego złego. Ale ja oczywiście chcę, no, tego Mega Knighta dobrze się kontruje Inferno Towerem, więc tak też zagrajmy. Tak też zagrajmy. W tym momencie to oczywiście bezproblemowo. O, on tu rzucił jeszcze tego. <laughs> Śmiesznie, że on poszedł akurat w tę stronę. No to jest takie całkiem akurat zabawne dla mnie w zaistniałej sytuacji. Bo dużo niebezpieczniejsze by chyba było, gdyby poszedł mi w króla, co nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, spróbujmy sobie cyk, żeby oczywiście Baby Dragon na Baby Dragona. Strzałkami, no możemy się od razu pozbyć tej wieży, niech to już, wiecie, niech to już będzie za nami. W tym momencie jest 1-1 w wieżach, aczkolwiek on trochę mocniej mnie... Wydaje mi się, że bandytka bez problemu w ogóle porobi tego łucznika. No Goblin Barrel tam poleciał. No ale myślę, że w ogóle bandytka też ładnie obije. Właśnie dlatego lubię tę kartę. 3 eliksiru, a ona naprawdę robi robotę. Naprawdę robi robotę. Mogłem sobie, wiecie, dzisiaj trochę pograć przed tym, potrenować, bo widzę teraz, że strasznie, <laughs> strasznie gałganie. Bo chcę się go pozbyć fireballem. Dobra. Podwójny eliksir, więc ryzykuję takie combo, że on, wiecie, że on będzie chciał we mnie rzucić jednocześnie... Okej, tu się akurat ładnie tego pozbyliśmy. To akurat fajnie wyszło. Ryzykuję takie combo, w którym on... Strzałki, czy zdążę? Zdążyłem. Dobra. Dobra, wiecie co? Chyba uda mi się w tej sytuacji, to chyba uda mi się zgarnąć mu w ogóle, no, wieżyczkę z królem. Bo jak już balona wystawiłem, to już będzie dobrze. Mamy to, mamy go, słuchajcie. No i idealnie. To jest właśnie taki sympatyczny deck, on jest strasznie mocny, możecie cały mecz przegrywać, ale jak już uda wam się, też jakby nie ukrywam, że dość kluczowym momentem w tym decku jest ten moment, kiedy jest eliksir razy 2, to naprawdę robi robotę, bo no wiecie, jak macie drogi deck, no to eliksir razy 2, no to jest coś, co oczywiście jakby jak najbardziej działa na waszą korzyść. Ogólnie tak jak widzicie, mam też taki złoty nick, to również kwestia tego, poczekam. Ktoś powie, że nie powinno się czekać, jak się ma 10 eliksiru, ale to jest jakby zagrywka, którą ja zaobserwowałem ostatnio oglądając... Mogłem rzucać od razu, bez namyślenia tego firebola.
Nie wiem, po co się zastanawiałem. Jakby to jest zagrywka, którą zaobserwowałem od graczy, którzy mają ponad 7000 pucharków, więc ufam, że tak faktycznie czasami powinno się grać, znaczy, że tak można zagrać, że nie jest to żadna ujma na honorze. Ja zawsze myślałem, że trzeba od razu ten eliksir wydawać. Okazuje się, że nie, no, że dobrze jest czasem, no wiecie, po co wydawać eliksir bezmyślnie, jak czasem możecie się zastanowić i wyjść na tym znacznie lepiej, co nie? Tak też mi się wydaje. Okej, no powiem wam, że tu będzie problem z tym wszystkim. O, świetnie, Filip. Mogłem od razu rzucać strzałki. W ogóle mu wieżyczek nie ruszyłem, więc to też jest trochę ból. No wybroni, jeszcze tę wieżyczkę też wybroni. Dobra. <laughs> No nie. <laughs> Ej, ale mi naprawdę wczoraj dobrze szło. Naprawdę mi dobrze szło. Teraz nikt mi nie będzie wierzył, bo tak strasznie mi tu idzie. Dobra, pora ogarnąć może te skróty klawiszowe, jakie ja tutaj mam przypisane pod poszczególne karty, tylko boję się, że się też pomylę. Będę mu atakował jednak tę stronę, wiecie? Dalej będę szedł w tę stronę. O proszę, on też. A to ciekawe. <laughs> To ciekawe, spodziewałem się, że... Czyli on też idzie jakby po wieżę z królem. To ciekawe akurat, to nawet jest bardzo ciekawe z mojego punktu widzenia. Poczekam, aż zacznie atakować lawę. W tym momencie to jest dla niego... No w sensie łatwo będzie mi go... Cyk. Przekierujmy ten balonik. Dobra. W tym momencie polecę sobie z balonem zaraz tutaj. Może nawet poczekamy, aż oni zniszczą wieżę. No to będzie dobry pomysł. Poczekamy i teraz wjedziemy z balonem w to miejsce. Od razu Baby Dragon. Bardzo mocny atak tutaj w tym momencie. Nie wiem, dlaczego on nic nie robi. Więc no nie wiem, to będzie kolejny wygrany mecz, kolejny, w którym dostawałem mocny oklep i nagle udało mi się odbić. Ale tu chyba się poddał albo coś się stało, że nie mógł grać, bo może mu internet rozłączyło, no bo no widzieliście, że jakby no, on nie był na przegranej pozycji, a mimo wszystko przestał robić cokolwiek. W ogóle zaraz odblokuję nową emotkę, więc fajnie, ale my w tym momencie możemy, odblokowaliśmy 8. poziom, możemy sobie oczywiście zebrać, pyk, nasze epiki, freeze, mirror, nie no nie, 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 ja nie chcę, nie chcę. No akurat, no nie, no ja nie potrzebuję. O, Baby Dragon. O, to bardzo sympatycznie akurat. Baby Dragon jest ok. Ciebie też bym wymienił. Tornado. No, nie ma tego złego, no mogło być gorzej, nie? Mogło być gorzej. Niech będzie, ten Baby Dragon, akurat z Baby Dragona się cieszę. Akurat z Baby Dragona się cieszę. Tu jest naprawdę fajna skrzynka. Te darmowe skrzynki są super, z nich sporo naprawdę rzeczy wypada. Sporo naprawdę rzeczy z nich wypada. To jest taki crown chest, nie? <laughs> Tylko nawet lepszy, bo można wymieniać sobie rzeczy, których nie chcemy. A ja akurat chcę wszystko, więc mogę pominąć te, wiecie, te błyskawice. <clears throat> No dobra, myślę, że mogę ulepszyć Baby Dragona. To też zawsze, wiecie, korzystnie wpływa na mój poziom. Im wyższy poziom, tym też oczywiście lepiej, bo no wiadomo, im wyższy poziom, tym karty, no tym jest silniejsza, tak? To jest, powiedzmy, to jest coś, co mi w sumie zawsze w Clash Royale poniekąd przeszkadzało, nie? Że ciężko jest wygrać z, no wiecie, no jeżeli ktoś ma 13 poziomy kart, no to ma po prostu dużo łatwiej <laughs> na was. Dużo łatwiej mu się gra przeciwko wam. Dobra, mógłbym rzucić Inferno Tower i to też chyba zrobimy, bo dobrze, że poczekałem. Dobrze, że poczekałem, bo dzięki temu nie dostałem, wiecie. Okej. Fajnie, bo te batsy załapały się. Ale dobra, ma batsy, więc będzie problem, bo no jednak te batsy są strasznie dobre na lawę. Tylko tutaj to mu akurat nie wypaliło, bo niech będzie, polecę z bandytką. Ona akurat... Dobra, a już jest tam, superancko. Tego puścimy. Super. No i widzicie, i już ma po tym. Już ma po jednej wieży. I to nawet teraz całkiem mocno podejrzewam, że jego król też całkiem mocno oberwie, więc to już też super sprawa. Baby Dragona można by się pozbyć praktycznie od razu. Dobra, rzucamy Fireballa. Niech ten Baby Dragon troszeczkę oberwie. Nie chcę go w sumie nie miałbym za bardzo czym go kontrować, tak szczerze. Ponownie zagrywamy lawę. Na batsy mam strzałki. Także obym, tylko wiecie, muszę mieć na nie eliksir, więc jeżeli balon miałbym rzucić... Okej, dobra, tylko, no właśnie, on teraz jak zagra batsy, to będzie po mnie. Okej, dobra, no tak, on przecież to też miał, tylko ostatnio tak się fajnie udało. Okej, są batsy. Cyk. I po batsach, super. Dlatego też lubię grać Baby Dragona za lawą, bo on jest po prostu, no wiecie, Baby Dragon jest... Zagrajmy tak, trochę ryzykownie, no właśnie, bo balon od razu skręci na Inferno Tower. No nie, no Inferno Tower akurat na balonie się tu skupi. Ale może zdążymy, jest pewna szansa, że mi się uda. Uda mi się zgarnąć tę wieżę jeszcze. No bo tam jeszcze bomba wybuchnie. Super, super. Naprawdę łatwo, łatwo to idzie, pyk. <laughs> Oj, tu będzie niebezpiecznie. Zagrajmy tak. W sumie mogłem po prostu zagrać strzałki, nie? Dobra, no on już tak trochę widzę, że chłopak się zdesperował, bo tak trochę, no średnio, średnio zagrywa w tym momencie. Dobra, te batsy, nic nie robię, one rozbiją się o wieżę. No, zagrajmy lawą.
Zagrajmy bandytką. Jeszcze weźmiemy mu ten. Odpuszczę tę wieżę. Odpuszczę jedną wieżę. Ja po prostu chcę teraz przytryhardować, żeby mu rozwalić, no żeby zdobyć wina za 3 korony i tyle. To wszystko, co chcę w tym momencie zrobić. No i proszę bardzo, kolejny wygrany mecz, moi drodzy. Kolejny wygrany mecz. Także tak jak widzicie, całkiem dobrze mi idzie ostatnio. Całkiem dobrze mi idzie. I to oznacza nową emotkę, więc to już w ogóle się mega jaram, że nowa emotka wleci. Bo teraz, no dokładnie, no będzie emotka, będzie. Collect, bierzemy. <laughs> Bierzemy emotkę. Teraz pytanie, gdzie ja ją mogę ustawić? A to chyba jest w dekach. A, już ją mam automatycznie. Dobra, zagramy sobie ostatni mecz. Przetestujemy nową emotkę. <laughs> Przetestujemy nową emotkę. To jest chyba pierwsza darmowa emotka, jaką można zdobyć. Ja mam oczywiście tę jeszcze, to jest z Pass Royala już jakiś czas temu. O, on ma strasznie niski poziom. Zobaczcie tę wieżę u niego. Zagrajmy balonem, chociaż balona na start raczej nigdy nie rzucam. Jest to moim zdaniem trochę bez sensu, no ale... No ale jak już rzuciłem, no to grajmy. Fireballem? Przydałoby się, no właśnie, żeby... Tę bandytkę to by się przydało rzucić przed tym fireballem, nie? Ładnie kontruje. Bardzo Valkyria jest bardzo dobra na bandytkę. Okej. O, ładnie. Też poszło mi nie najgorzej, tak przyznam się szczerze. W związku z tym, że tak beznadziejnie zacząłem, to naprawdę poszło nie najgorzej. Przekierujmy sobie tego Hoga. Chociaż problem z tym Hogiem będzie taki, że ja mam bardzo drogie to przekierowanie, nie? No bo Inferno Tower, no dużo lepszy byłby Cannon, ale no Cannon jest z kolei... Inferno Tower to jest dobry, jak jest, wiecie, Giant Skeleton albo... No nie wiem, ten taki, ja nie pamiętam jak się... Wiem, o kogo mi chodzi, ale nie pamiętam, jak się nazywa. No to w każdym razie takie, wiecie, jednostki, które po prostu są takimi klocami <laughs> niesamowitymi. Mają dużo życia i klepią mocno, to Inferno Tower jest świetny. Na takie drobniejsze, nazwijmy to sobie, jednostki, to Inferno Tower raczej nie robi jakiegoś... Okej, no te miniony to raczej mi tutaj zginą przez tego łucznika. Bardzo niski poziom maga. Nie ma co się dziwić w sumie. Dobra, Archer leży. O, Electro Wizard. No tak, no nie mam co się... Ponownie nie mam co się dziwić, przecież tego Electro Wizarda już widziałem. A jednak nie pomyślałem, że może go rzucić. Bardzo dobrze gra, jak na taki ten... Tak mi się wydaje, jak na taką ilość pucharków, jaką ma, to radzi sobie naprawdę dobrze. Chyba w tym momencie nawet weźmie mi wieżę, bo nie mam za bardzo jakiej... Nie będę tak rzucał. Weźmy Inferno Tower. Bardzo drogi, bardzo droga defensywa, no niestety, na Hog Ridera, Inferno Tower na Hog Ridera, no mógłbym mieć akurat na ten deck lepiej by było, który on teraz ma, żebym miał kanona, nie? To jest dla mnie dużo, dużo większa by była oszczędność, no ale cóż. Dobra, lecimy tak.
To jest mój czas w ogóle, że tak to ujmę, bo... Dobra, lecimy z balonem. Lecimy sobie oczywiście tak. Cyk. Niech ten balon sobie tam ładnie, <laughs> ładnie działa. O, bacy ma jeszcze. Skubany. Skubany jeszcze z bacami we mnie wleciał. Hog poleci zaraz. A jednak nie. Dobra, chyba weźmiemy mu wieżę, wiecie? Więc to będzie taka wygrana. Albo nie. Albo on mi weźmie wieżę, to zaraz kto to wie, co tu się wydarzy. Zagrajmy bandytkę. Kurczę, no ciężko. Nie, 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 nie. On mi weźmie wieżę. Nie mam co zrobić. Nie mam co zrobić, moi drodzy. Dobra robota, no co... O nie, mogłem... Tylko 66 HP mu zostało. <laughs> Gratuluję, dobrze, dobrze sobie poradził. Kurczę, gościu taki, wiecie, dużo dwa, znaczy dużo niższy, no dwa poziomy niżej. A mimo to naprawdę zrobił konkretną robotę. W ogóle ja już się nie mogę doczekać, jeszcze tylko 150 pucharków i tą taką kozacką skrzynkę będę miał do otworzenia, więc mega się jaram. Moi drodzy, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Ja mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Kolejny odcinek z Clasha już za niedługo. Plan na kolejny odcinek to będzie granie deckiem tym. To wam pokażę od razu. To jest Hog 2.6. Widziałem to na YouTubie. Także tym sobie będziemy grali w następnym odcinku prawdopodobnie. No zobaczę. A może wcale nie, jeszcze nie wiem. <laughs> Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych materiałach. Cześć!